Zoogeografia w pigułce, część czwarta. Ssaki Australii. Dzisiaj opowiem Wam o jednym z najpiękniejszych i najbardziej niesamowitych kontynentów, czyli o Australii i jej mieszkańcach. Na Australię mówi się antypody, czyli miejsce, które leży po drugiej stronie kuli ziemskiej w stosunku do punktu, w którym jesteśmy. W Australii wszystko jest odwrotnie. Kiedy w Polsce jest lato, tam panuje zima. Teraz, gdy u nas budzi się wiosna, tam lato zmierza ku końcowi. Ciekawe, co nie? Jednym z najsłynniejszych mieszkańców antypodów jest koala. Przeuroczy, podobny do misia zwierz, który zjada z lubością liście eukaliptusa. To mało kaloryczny pokarm, więc koale muszą oszczędzać energię i dlatego śpią po 20 godzin na dobę, czyli więcej niż leniwce. Czy wiecie, że miś koala wcale nie jest niedźwiedziem? Należy do torbaczy. Torbacze mają torbę lęgową, gdzie dorastają noworodki, które nie są jeszcze w pełni rozwinięte. W torbie jest ciepło, bezpiecznie i oczywiście mają tam dostęp do mleka, bo przecież torbacze są ssakami. Nawet gdy podrosną i poruszają się już samodzielnie, z chęcią zaglądają do maminej torby, by napić się pysznego i odżywczego mleka. Najbardziej znanymi torbaczami są kangury. Nie wszyscy jednak wiedzą, że przychodzące na świat kangurzątko jest wielkości ziarenka fasoli. Maluch przepełza do torby i siedzi tam jeszcze przez kilka miesięcy, często w towarzystwie starszego rodzeństwa. Każde z dzieci ma jak gdyby swoją własną butelkę z mlekiem, bo każdy potrzebuje w zależności od wieku trochę innego pożywienia. Już pewnie wiecie, że kangurza torba to takie nosidełko dla dzieci. Mają je tylko kangurzyce. W warszawskim zoo możecie zobaczyć największego kangura na świecie, czyli kangura rudego oraz znacznie od niego mniejszego kangura rdzawoszyjego. Jak nas odwiedzicie, koniecznie przyjrzyjcie się kangurzemu ogonowi, który pełni funkcję trzeciej nogi. Gdy kangur chodzi lub na przykład kopie, walcząc z przeciwnikiem, używa dwóch nóg jednocześnie. Aby się nie przewrócić na plecy, opiera się wówczas na grubym i masywnym ogonie. Czy wiecie, że kangur rudy może skoczyć nawet 9 metrów w dal i 3 metry wzwyż, a rdzawoszyi ma gęste futerko i dzięki temu można go oglądać nawet zimą, gdyż nie straszne mu niskie temperatury. Wombaty to niezwykle urocze zwierzęta. Są blisko spokrewnione z koalami i nieco dalej z kangurami. Wszystkie są torbaczami, ale tylko wombatom przez całe życie rosną zęby, podobnie jak naszym królikom czy innym gryzoniom. Torba wombata jest ułożona w odwrotną stronę niż u kangura, dlatego też mały wombacik wyglądając z niej widzi tylko to, co jest z tyłu za jego mamą. Dorosłe wombaty mogą ważyć nawet 20 kg i biegać z prędkością 40 km na godzinę, czyli nie dogonimy ich nawet na rowerze.
Największym przysmakiem wombatów są trawy, korzonki oraz liście. Wombaty są nocnymi samotnikami. Żyją w wykopanych samodzielnie norach połączonych tunelami, które mogą mieć nawet 20 metrów długości. Te niesamowite zwierzaki jako jedyne robią kupę w kształcie maleńkich kostek, które wykorzystują następnie do oznaczania swojego terytorium. Ale już wiemy, że nie jest to skuteczny sposób, gdyż z nor wombatów często korzystają inne zwierzęta, by schronić się przed niebezpieczeństwami, jakimi są często nękające Australię pożary. Najbardziej niesamowitym Australijczykiem jest bez wątpienia dziobak. Nie dość, że wygląda jak połączenie wydry, kaczki i bobra, to do tego składa jeszcze jajka. Jakby tego było mało, samce mają na tylnych łapach pazury, czyli tak zwane ostrogi, które mają jad. Mimo że małe dziobaki wykluwają się z jajek, to mama karmi je mlekiem, jak przystało na ssaki. Jego dziób nie otwiera się jak u ptaków, pyszczek zaś znajduje się od spodu. Przysmakiem dziobaków są wodne bezkręgowce, jak pijawki, krewetki, raki lub larwy owadów. Dziobak jest wielkim żarłokiem. Na poszukiwaniu jedzenia spędza cały dzień, a raczej noc, gdyż jest zwierzęciem aktywnym po zmroku. Kolejnym dziwakiem z Australii jest spokrewniona z dziobakiem kolczatka, która także składa jaja. Wygląda jak skrzyżowanie jeża, kreta i mrówkojada i podobnie jak one odżywia się bezkręgowcami, ale najbardziej lubi mrówki i termity. Kolczatka ma długi, lepki język, którym wyjada smakołyki. Składa jedno jajko, które do czasu wyklucia młodego nosi w torbie. Potem młode dalej przebywa z mamą i żywi się spływającym po jej brzuchu mlekiem. Kolczatka może bardzo długo wytrzymać bez jedzenia, jednak gdy już je znajdzie, potrafi w 10 minut zjeść aż 200 gram termitów, czyli tyle, ile ważą dwie tabliczki czekolady. Wykluwająca się z jajka maleńka kolczatka jest łysa. Dopiero stopniowo jej ciało zaczyna porastać sierść, a potem ostre kolce. Mocne pazury ułatwiają zwierzątku poszukiwanie w ziemi jedzenia i pomagają zakopać się w razie niebezpieczeństwa. Poza tym kolczatka świetnie sobie radzi w wodzie, gdyż doskonale pływa. A teraz czas na krótki test. Pytanie pierwsze. Co jest przysmakiem koali? Marchewka, eukaliptus czy bambus? Pytanie drugie. Które ze zwierząt wymienionych w prezentacji o ssakach Australii można zobaczyć w warszawskim zoo? Pytanie trzecie. Czy torbacz to osoba z zakupami, ssak z torbą na brzuchu, w której nosi swoje młode w pierwszych miesiącach jego życia, czy duża torba podróżna? Jeśli nie znacie odpowiedzi na którekolwiek z pytań, pamiętajcie, zawsze możecie obejrzeć prezentację od początku. Do dzieła!